Hej, witam Cię w kolejnym nagraniu, tak więc zgodnie z zapowiedzią na podsumowaniu sesji, którą tutaj masz w tym momencie okazję sobie obejrzeć, którą być może już widziałeś, tak więc zapowiedziałem, że poświęcę również dzisiaj kolejne nagranie, tym razem wezmę pod lupę Kanię, tak więc zerkniemy sobie na wykres, jak również chcę przytoczyć kilka istotnych informacji. Miałem w planach zrobienia też nagrania, zaraz jak się ukazały te wyniki finansowe, takie, które pokazywały właśnie, co się tak naprawdę wydarzyło w tej spółce, no ale z racji oczywiście braku czasu jakoś do tego w końcu nie przystąpiłem, chyba że chciałbyś się z tym zapoznać, żebym mógł go tutaj przytoczyć w tym nagraniu, to po prostu daj mi znać w komentarzach, to w wolnej chwili po prostu wrócę do tego nagrania. Myślę, że jak już upłynęło tyle czasu, to nie wiem, czy jest sens w ogóle się nad nim pochylać, ale jeżeli uznasz, że oczywiście tak, to daj mi tylko znać i oczywiście dla Ciebie to zrobię. Tak więc, jeżeli trafiłeś tutaj być może przez przypadek, a być może interesujesz się właśnie giełdą, czy też innymi rynkami dającymi możliwość właśnie tutaj budowania swojego kapitału, to serdecznie Cię witam, zachęcam do subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka i pozostawienia komentarzy, tak abyś raz wyraził swoją opinię na temat czy konkretnie tej spółki Kani, czy też rynku i tego, jak Ty oceniasz daną sytuację. Tak więc z góry za to dzięki. I myślę, że pierw zanim przejdziemy do wykresu, bo od wykresu chciałbym zacząć, to trzeba się też przede wszystkim dowiedzieć, dlaczego akcje są zawieszone, bo jak wiesz, akcje Kani teraz są zawieszone, ich obrót, tak więc myślę, że trzeba przytoczyć przede wszystkim tą informację odnośnie zawieszenia obrotu tutaj akcjami na GPW. Tak więc na żądanie, jak widzisz, KNF-u, czyli Komisji Nadzoru Finansowego, obrót akcjami Zakładów Mięsnych Henryk Kania, Dreweksu i Everest Investments poinformowała giełda w uchwałach zarządu. Zawieszony został także obrót obligacjami Henryka Kani. Tak więc powodem zawieszenia było nieprzekazanie do publicznej wiadomości raportu półrocznego za pierwsze półrocze 2019 roku bądź przekazanie niekompletnego raportu półrocznego za pierwsze półrocze 2019 roku. To jest niezawierającego raportu bieżącego z przeglądu półrocznego skróconego sprawozdania finansowego w terminie określonym przepisami prawa, podał KNF w komunikacie, czyli zawieszenie obrotu instrumentami nastąpiło 2 października i właśnie od tego momentu niestety ci wszyscy, którzy posiadają akcje Kani, a na pewno jest sporo takich osób, nie mają możliwości teraz obracania tymi akcjami i tak naprawdę zostali z nimi w portfelu. Kiedy tak naprawdę akcje i w ogóle obroty tutaj notowania Kani wrócą na warszawski parkiet i będzie możliwe przede wszystkim czy też sprzedaż, czy spekulacyjny zakup, bo spółki w takiej sytuacji finansowej jak Kania można obserwować, że w tych dolnych fazach historycznie patrząc naprawdę tam takie są obroty mielone, szczególnie kiedy już wchodzi w grę jakaś mocna restrukturyzacja, upadłości, jakieś inne dziwne rzeczy, to naprawdę spekulacja odchodzi tam nieziemska i ci, którzy lubią zastrzyk adrenaliny i dosyć mocne ryzyko, to tam po prostu mielą te akcje i czasami udaje im się naprawdę wyciągnąć niezły zysk. No ale oczywiście każdy robi to, co lubi, tak więc jeżeli Ty lubisz też takie wrażenia, to pewnie będziesz mógł skorzystać, jeżeli akcje i notowania tutaj Kani zostaną odwieszone na GPW. Tak więc zerknijmy sobie na wykres historyczny. Myślę, że zacznijmy od wykresu rocznego. Tak więc tutaj w tej perspektywie czasu możemy sobie zobaczyć, że tak naprawdę historyczny poziom dla tych akcji to było 5,18 groszy, czyli 5 zł 18 groszy to była cena tak naprawdę maksymalna, za którą tutaj Kania był sprzedawany. Tak więc nawet sobie zerknijmy, zobaczmy ten największy szczyt 5,18 do teraz, do tego ostatniego dnia, w którym było to notowanie, czyli 0,1 i zobaczmy, co tak naprawdę z tego wyszło. Tak więc 0,1. Czyli jakbyś, że tak powiem, zahibernował się na ten czas i zapomniał o tym, że w portfelu kupowałeś Kanię parę lat temu na szczycie za 5,18 i nagle się obudziłeś, logujesz się na swój rachunek maklerski i Kania, widzisz raz, że nie możesz nic z nią zrobić, bo obroty są zawieszone i aktualna cena to jest 10 groszy tak naprawdę, to straciłeś właśnie 98 ponad procent i żeby wyjść na zero, musiałbyś odrobić 5080%, tak więc kosmiczny wynik. Tak więc już tutaj widać, że po tym roku 2009, w którym nastąpiło, przepraszam Cię, po tym roku tutaj w tym momencie, który tutaj widzisz, tak więc 2009, dobrze mówię, coś mi się tutaj przestawiło, mamy 2009, tak więc tu był ten szczyt, potem mamy 2 lata spadkowe, bardzo ładne wyjście z Inside Bara górą, które dało bardzo ładnie zarobić na tej fali. Myślę, że też sporo ludzi zarobiło bardzo fajne pieniądze i nawet możemy sobie to zmierzyć. 2,13. Kupiłeś sobie za 2,13 Kanię, zapomniałeś na rok o niej i tak naprawdę budzisz się kolejnego roku i sprzedajesz ją za poziom 4,49 i możesz odbębnić sukces, bo 110% zarobiłeś w rok na giełdzie. To jest bardzo przyzwoity wynik. I kolejna rozgrywka, kolejny rok w Inside Barze, potem mamy Sharka i jazda w dół już trwa nieprzerwanie tak naprawdę przez 6 lat.
do chwili obecnej. Tak więc jak widzisz, ta kania już nam spadała systematycznie, te spadki niestety miały miejsce, tak więc w tak długim horyzoncie czasowym widać niestety, jak mocno spółka traciła tutaj na wycenie, jeżeli chodzi o notowania na GPW. I zerknijmy sobie już w niższym tutaj interwale czasowym, to jest wykres oczywiście kwartalny, tak żebyśmy znaleźli ten punkt, w którym zaczęła się tak naprawdę ta zwrotka. Tak więc myślę, że to jest taki fajny, na tym młocie można pokazać fajny punkt wejścia 1,67, żebyśmy po prostu czysto sobie zmierzyli i ten najwyższy punkt w 2013 roku to było 2,51. Też bardzo ładnie, 50% do góry i od tego momentu, czyli to było dokładnie tak jak tutaj widać, pod koniec 2013 roku już zaczął się dynamiczny odwrót tutaj na Kani i nastąpiła po prostu bardzo mocna wyprzedaż tych akcji. I potem mamy wykres oczywiście miesięczny, tak więc w tym horyzoncie czasowym, tak jak tutaj widzisz, można powiedzieć, że widzimy ewidentnie ten punkt właśnie grudnia i końca, nawet już od października mamy ten szczyt, popatrz, nawet taki jest podwójny szczyt, który nie został przebity, ewidentny opór i jazda w dół, podbicie, jazda w dół, tak więc nawet zobacz sobie po zamknięciach, jak to wyglądało. Tak więc no niestety już te problemy Kani, jak gdyby giełda wyceniała dużo, dużo wcześniej i w końcu finisz mamy tutaj na tych poziomach i oczywiście wykres tygodniowy, tak więc ta półka, która nam się tutaj utworzyła, kiedy tak naprawdę rynek czekał na informacje napływające ze spółki, czy będzie jakiś kapitał, czy coś się tam wydarzy, czy będzie coś pozytywnego, bo tutaj następowała naprawdę bardzo ciekawa sytuacja, którą zaraz Ci pokażę na wolumenach zresztą. I jeżeli by było cokolwiek pozytywnego, to byśmy mieli prawdopodobnie wystrzał aż tutaj, tak więc to byłoby takie czysto teoretyczne zagranie, nawet sobie możemy je również czysto hipotetycznie oczywiście zmierzyć 0,27. Jeżeli by wtedy coś napłynęło na rynek, jakiekolwiek pozytywne informacje, że ktoś się dogadał, że pojawiły się pieniądze, no to praktycznie można powiedzieć, że pod złotówkę 0,9 złotówkę można było podbić, czyli 0,9, 233, 200% nawet bezpieczniej. To po prostu było takie rozegranie, dlatego tu miało miejsce właśnie taka zbieranina, tak więc możemy nawet sobie zobaczyć, jak to wyglądało na wolumenach i ewidentnie tutaj widać, że największy wolumen pojawił się w tym ostatnim roku, tak więc widać to, że wszyscy ci, którzy byli zapakowani w poprzednich latach, po prostu nie keszowali swoich pozycji, bo widać to ewidentnie po wolumenie, że ci wszyscy, którzy byli zapakowani, niestety w większości prawdopodobnie są oczywiście ugotowani w tych pozycjach, tak więc wygląda to niestety bardzo negatywnie i myślę, że tutaj jest wiele tragedii, które po prostu są spowodowane tym dosyć mocnym spustoszeniem w portfelu, jeżeli to zaangażowanie kapitału było duże. Tak więc tutaj ewidentnie też widzimy na wykresie miesięcznym, jak już tutaj wolumen zaczął bardzo mocno pracować na wykresie Kani i ten wykres tygodniowy, który Ci tutaj już pokazuję na końcu, również pokazuje, jak mocno została ta półeczka już tutaj konsolidowana i tak naprawdę niewiele trzeba było, widzimy tutaj tą świecę, aby po prostu to wystrzeliło, bo te zbiórki też świadczyły po to, żeby w końcu móc to wypchnąć do góry i niestety negatywny scenariusz i to, co się zadziało, czyli zawieszenie akcji 2 października tego roku na wniosek właśnie tutaj, jak widzimy, KNF-u i tych spółek, tak więc no to wszystko się zadziało na Kani i niestety wydźwięk jest negatywny. No i oczywiście ostatnia informacja i tutaj oczywiście pod tym artykułem już również zbiór tego, co chcę Ci przytoczyć, że ZUS rozpoczął egzekucję w zakładach mięsnych Kania. Jeden z banków zablokował 1,36 miliona środków znajdujących się na rachunkach spółki. Tak więc jak widzisz, ZM Kania nie podaje, o który bank chodzi. Spółka tłumaczy jedynie, że blokada została dokonana w oparciu o tytuł egzekucyjny wystawiony 8 listopada 2019 roku przez dyrektora oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Rybniku. Blokada w pełni pokrywa kwotę z tego tytułu, czyli właśnie to 1,36 miliona. Przypomnijmy, że od 7 czerwca ZM Kania znajduje się w trakcie przyspieszonego postępowania układowego. Na początku września Sąd Rejonowy Katowice Wschód w Katowicach uchylił zarząd własny dłużnika nad całością majątku i ustanowił zarządcę w osobie Mirosława Możdżenia. Spółka znalazła się w tarapatach finansowych i musiała uciec pod ochronę sądu. U podstaw problemów leżały m.in. narastające i nieściągane należności od jednego z partnerów. 30 października poinformowano, że Cedrob wydzierżawi majątek ZM Kania i będzie płacił spółce 300 tysięcy złotych miesięcznie oraz pokrywał koszty działalności. Umowa została zawarta na 12 miesięcy. Wcześniej Kania wnioskowało o umorzenie postępowania restrukturyzacyjnego z chwilą wyboru oferty dzierżawy Cedrobu lub Tarczyńskiego. Ten ostatni ostatecznie się wycofał. Wierzyciele nad tym wnioskiem mają pochylić się 2 grudnia. Pod koniec października zarządca informował z kolei, że brak jest możliwości sporządzenia planu restrukturyzacyjnego oraz spisu wierzytelności. Zwracał uwagę sądu na zaistnienie przesłanek do umorzenia przyspieszonego postępowania układowego prowadzonego wobec dłużnika w postaci wystąpienia okoliczności, z których wynika, że układ nie zostanie wykonany, m.in. trudności w przejmowaniu zarządu Oraz zajęcie dokumentacji spółki przez Centralne Biuro Śledcze Policji oraz Krajową Administrację Sądową. I tak jak widzisz, to były te informacje, które czy Cedrob, czy właśnie Tarczyński, to są te informacje, które pojawiały się w tych okresach jeszcze przed zawieszeniem akcji, że coś tam w trawie piszczy i tutaj te wolumeny jeszcze bardziej podgrzewały tę atmosferę. I myślę, że wtedy, jeżeli czy Tarczyński, czy właśnie Cedrob, jeżeli jakiekolwiek pozytywne informacje by napłynęły z tych spółek, czy w ogóle pojawiłoby się ktoś, kto chciałby dokapitalizować i Kania, jeżeli by się dogadał, no to myślę, że mielibyśmy właśnie ten scenariusz bardzo pozytywny. No niestety na razie jest ta rozgrywka negatywna. Myślę, że najwięcej tutaj niestety, jak zawsze, tracą inwestorzy indywidualni, czyli my, maluczcy, że tak powiem, którzy gdzieś szukamy przystani dla swojego kapitału, no to tak naprawdę zawsze obrywamy, bo niestety nie mamy dostępu do informacji, nie wiemy, co do końca w spółce piszczy, a Kani, no z tego co widać po tym wykresie, shortować nie można by byłoby, jakby ktoś wziął shorta z tego pozycji, to naprawdę by był nieźle zarobiony, ale o takich technicznych możliwościach nie było. Tak więc zobaczmy tak naprawdę, że no dużo od bardzo dawna, jak widzisz, parę lat spółka traciła na wartości i ta sytuacja gdzieś już tutaj giełda już wyceniała znacznie wcześniej i te wszystkie sytuacje, które potem się złożyły na to, jak finalnie ta sytuacja się zakończyła, no niestety już wszyscy o tym wiemy. Tak więc mam nadzieję, że tym takim materiałem i tym przeglądem tego wykresu pokazałem Ci tak naprawdę, jak to wyglądało w długiej perspektywie pod kątem wyceny akcji właśnie spółki Kania na giełdzie. A ja jestem ciekawy Twojego zdania na ten temat, tak naprawdę jak to oceniasz, czy nastąpi odwieszenie notowań Kani na GPW, a jeżeli tak, z jakim scenariuszem będziemy mieć do czynienia, czy nadal, bo będziemy kontynuować ten spadek, no bo jeszcze do tego przysłowiowego jednego grosza droga daleka, jeszcze dużo możemy tracić, czy wręcz przeciwnie, być może będziemy mieć fajne odbicie. Oczywiście w tym momencie, kiedy te akcje zostaną odwieszone i te notowania wrócą na GPW. Tak więc jestem ciekawy oczywiście Twojego zdania, daj znać w komentarzach, co myślisz o tej spółce. Być może nawet jesteś akcjonariuszem albo rozgrywasz to właśnie w takim scenariuszem bardzo ryzykownym, bo lubisz tego typu tutaj emocje i czemu nie? Jeżeli rozgrywasz to w taki sposób, to na pewno masz do tego jakieś umiejętne podejście, strategię, a być może liczysz na łut szczęścia, bo również tak jest. Tak więc jeżeli to nie jest kapitał, który Cię boli, jeżeli to jest kapitał, który możesz stracić i do którego podchodzisz luźno, to wtedy taka, że tak powiem, gra ma sens.
Tak więc to wszystko w tym nagraniu. Mam nadzieję, że Cię zaciekawiłem tematem. Jeżeli chciałbyś, abym przytoczył tutaj wyniki finansowe Kani, to daj znać. One już były publikowane jakiś czas temu, tak więc no, temat nie jest, że tak powiem, świeży. I to wszystko w tym nagraniu. Tak więc pozdrawiam Cię na razie, trzymaj się na razie, hej.